Szczęść Boże, moi mili! Widzimy się po raz kolejny w Ultimate Chicken Horse. Jest ze mną Mafs i Medyk.
Siema.
Przedstawcie, kurwa, przywitajcie się.
Wiktor.
I dzisiaj będziemy lecieć z kolejnym poziomem i w ogóle takie pytanie, co tutaj jest?
Szafa.
Własną szafę.
Ja mogę się tutaj ubrać jakoś?
Tak, tak, spadł.
<gasps> Uuu!
Pa, jaki drip, jaki drip, bratku.
A ja nie mogę. Znaczy nie.
Bo nie masz odblokowanego.
<laughs> Shop, ej, ej, shop, shop Patus.
Cały na czarno.
Nie, shop dripów.
<laughs> To jest shop Seba, shop Seba.
Shop z dripem.
No, <laughs> drip, drip, bratku.
Mapa.
Niszczący most.
O Boże. Ja pamiętam tą mapę, ale negatywnie.
Fajna mapka.
<clears throat> O Boże, nie.
Doceniam. <laughs> On nie wie.
<laughs> Medyk nie wie, my wiemy. My wiemy.
O co chodzi?
To ten most jest z bloków, które się...
<laughs>
A, no nie, nie wiem, o co chodzi.
które się niszczą. Kurde, nie.
Nie. Nie, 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 no pierwszy, no nie wierzę, no.
Szczęść Boże.
Ale zero będzie. Dzień dobry.
<laughs> Mafs.
Czekaj.
Co jest?
A, ci pokażę coś.
Co ja mam?
E, to się obkręca i to jest z miodem, więc możesz coś do tego dać.
Taki obkręcacz.
I to się będzie obkręcać razem z tą... Jak to się nazywa?
No, nie wiem, z, z Wiktorem.
<laughs> Wiktor, Wiktor.
Nie.
Z Bogiem!
No lej te kole.
Nie, znowu tu weszłem.
No nie, no ty, ty, ty. Ja chcę być pierwszy.
Za pięć złotych.
Ej, ale przynajmniej medyk nie umiera. Wszyscy są razem, tak?
No, dokładnie, o to chodzi.
<laughs> Nikt nie jest gorszy, nikt nie jest lepszy.
Interesy.
I teraz...
O nie!
I teraz medyk da w, mont w montażu w tym momencie.
<clears throat>
Ni- jak powiedziałem, że nikt nie może być lepszy, nikt gorszy, w tym czasie Szymeks. <laughs> Oj to, oj to będzie bardzo dobrze pasować.
Nie obrażaj Szymeka, tak.
Jak medyk to dasz, to kurwa szacun, nie?
Oni nie wie, oni nie wiedzą, jak to przejść, widzowie, tymczasem ja, ja wiem, jak to przejść.
Jo, jo, weź, przestań.
A, jednak wie. Ej, co?
Ej, prawie się natknąłem na ten wiatrak.
Ty chwy, chuju.
Ej, co? Jakim cudem ty tam przyszłeś?
No Medyk też tak właśnie zrobił.
No, refleks chudego byka.
Czarny, y, chudego.
<sighs> Uuu, deseczka.
O, Oj, oj, oj.
Ho, ho, ho.
No chory jesteś z tym, tym tu klockiem. Tam jest bezpiecznie.
O!
No debil.
Nie zrozumiecie. <laughs>
No nie!
Jak?
No nie!
Ej, nie, dobrze! <laughs> Wal się.
Nie!
Wal się. Ej, co? Nie dostałem? A nie, dostałem.
Bo on sam, sam siebie chyba... A nie, bo ty przeżyłeś, nie wiem co się stało. Nie wiem co się stało.
Nie wiem czemu, ale przeżyłem. <laughs>
Adam nie wie, Adam nie wie. No ty chyba... No.
Nie wiem. Ma, masz rację, nie wiem.
<laughs>
Oj, wam chyba coś grunt się wali. Mordy.
Jest, się udało.
Na styk ci się udało. Byś zdech, jak pies. No i taki słodki kwiatek. Taki bardzo słodki kwiatek. Cóż nie?
Ja. No chyba cię, to jest...
Taki bardzo słodki kwiatek.
No lej te kole.
<laughs> Lej te kole.
<laughs> Nie, co ty zrobiłeś? Ej, nie żyję. Panie.
Proszę, Adam, zemrzyj tu, proszę. No walnij go, no nie!
Dobrze. Medyk, lecimy.
Czarnym koniem jestem.
<laughs> Bo ty jesteś kurwa czarny.
No, za, za poprzednie.
Za poprzednie? Co ty kurwa powiedziałeś?
Nie żeby coś, ale ty jesteś czarny.
Czekaj.
Ja mam taki pomysł, żeby tu udać.
O, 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 o.
O. Cię chyba cyce bolą.
O ty czarnuchu. No chyba...
Ej, nie, nie jestem najbliżej tej dziury.
O,
<laughs> Wszyscy zdechli. No cóż, tak bywa.
jak to działa?
E, to się porusza od góry do dołu i możesz przykleić coś do tego.
Góra, dół.
A to ten wiatrak, ten wiatraczek bije? Zabija?
Nie.
E, te śmigła?
Chyba.
Tak.
Nie wiem.
Jak w nie wskoczysz, to tak.
Serio?
No. Ja, się, ja tak umarłem kilka razy. Więc wiem coś na ten temat.
Dobrze! Ej, albo nie dobrze.
Nie, proszę, nie, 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 no nie, no nie, no, no nie.
Nie!
To jest niesprawiedliwe.
No sam to dałeś tam.
No jak on, jak on żyje?
No nie! Kurwa, jeszcze mi się coś otworzyło.
Ej, bo medyk to wygra. Ej, bo medyk to, ej, bo on to wygra zaraz.
Dobra. Beczka leci.
Dobra, teraz muszę strajhardować.
Stary beczka wleci. Ej, co?
You what?
Chyba Adam wygrał, tak czy siak.
Ten się tam męczy. Jak on dobrze... Aha, Jezus ma... No.
No co tam?
<laughs> Dobrze.
Nie, no, no medyk to wygra, no.
<laughs>
Fuck.
Hmm.
Chłop się zabrzmiał jak pillager z Minecrafta.
Hmm. Ej, co nie? Jak ja mam to zrobić?
Dobra.
Nie zrobisz tego już.
Ja tego nie zrobię. Tego już nie zrobię.
Ewentualnie na schody wejdziesz.
No jo. No bo albo w dziurę wejdę... Ja tam nie doskoczę, bo nie mam z czego się odbić nawet, bo jak ja podejdę do tej dziury, ona zacznie mnie zasysać jak teraz.
Czemu grunt się podoba po tobą nie sypie?
No bo musi skoczyć.
Musi skoczyć dokładnie. A chuj wam grunt rozpierdolę. <laughs> <laughs>
To za poje.
Taki, taki ciężki jest, że grunt się potem zapada.
Nie żeby coś, ale pod wami pół mostu się zapadło. Takie coś w Chinach by się nazwało niszczeniem... Nie, nie przy... Nie! <laughs> Chciałem powiedzieć, że nie, nie przytrzymam B, ale dobra.
Dobra, S, S, S.
Ej, medyk nie, bo on wygrywa, nie możemy na to pozwolić.
Za comeback chcę punkty. Comeback muszę, muszę dostać punkty za comeback, a nie dostałem scam. O, o kurwa, o kurwa. Oni nie wiedzą, oni nie wiedzą, widzowie.
Ja wiem. Widzę.
No, ślepy nie jestem. Aha.
Co za chuj.
<laughs> Ja czekaj, ja to jeszcze wygram.
To jest shit. Ej, nie, nie możemy na to pozwolić.
Czekaj, ja to jeszcze muszę wygrać. O kurwa, ostatnia. Tu Adam wyje.
Nie możemy mu pozwolić wygrać. Mm-mm.
<laughs> O, to była jednorazówka? O kurwa.
Jednorazówka?
<laughs> Zimowy?
Jo.
Jebać tą grę. Nie, medyk, my musimy go się chyba pozbyć.
Nie!
Dasz radę.
Już i tak wygrałeś, medyk.
No i chuj, ale było blisko. <laughs>
Nie, a mogłem to wygrać, kurwa.
Nie wygrasz.
Aj.
No i dobrze, że medyk jest finałowy.
Widzisz, medyk, wygrałeś.
Widzisz, dobrze.
Widzisz? Nauczyłeś się, medyk.
Dobrze.
A teraz jest jeszcze taka fajna mapa, matryca.
A może tym razem ja wybiorę mapę?
Matryca, matryca to masz na łbie.
Dobra, dobra.
Poczekaj. Ja muszę zobaczyć, co tutaj mamy. To jest jakiś kosmos. To jest chujowa mapa. E.
Leśna świątynia jest dojebana.
Ej, wiecie co? Zabawmy się w Czarnobyl. Chodź, chodźcie na reaktor.
<laughs>
<laughs> Czarnobyl.
Ej, o, o kurwa, ej, co jest?
Jądra ty nie masz.
Kolego! Bo masz przekopa.
A. Okej. Wiem, jak ta mapa działa. Wie, wiem, rozumiem.
Ja nie wiem, ja nie wiem, jak ona działa.
Ja już wiem.
Ja już nie pamiętam.
Ale z tego co widzę, to będzie taka średnia. A.
O chuj. O wy chuje.
Ha, pierwszy.
Czy koledzy mówiłem, koledzy mówiłem na was.
Easy. Easy.
Brak punktu!
That's nice. Ty kurwo.
A. A.
Łatwo. Ale Kentusia zrobiłem na łapę.
Nie, bo ja w tym... Ja widziałem, co ty robisz, ale w tym momencie ja sobie podjadam ten. E...
A, okej.
No ten dżem jest ak- akurat dojebany, okej? <laughs>
Spoko. Czekaj, co ty, memik, robisz?
No was chyba cyce bolą. O w dupę. Abyś się spierdolił. Ej nie, trzeba tam na mawce pułapki jebnąć się.
Yy, no. Nie wiem, czy zdążycie.
Okej.
Uuu, la, la.
Uuu la la. U la la. <laughs> U la la. <laughs> Dobrze, dobrze, dobrze.
<laughs>
Oj, sp- spada sam dół jeszcze.
Mm-mm. Mm-mm. Na a. Na a.
Czy coś chyba boli? Ej, no nie!
Kurwa. <laughs> Ciężko jest, chłopaki.
<laughs> Że tak, że tak powiem, zostałeś ustrzelony.
<laughs> On nie wie. Myślałem, że medyka jeszcze to strzeli.
A myślałem, że ktoś to dał chociaż odwrotnie.
Czy ja? O, to będzie fajne.
Wiesz co ci powiem? Też tak uważam.
Kurde, nie dał się.
A ja wiem, jak to zrobić.
Nie! No chyba cię...
Woo! <laughs> Ej, to była dobra akcja. To była dobra akcja.
Ale medyk dobrze poszedł, tylko że na końcu nie widział, że ten go wyjebał.
No.
Kurwa, sam się zabiłem od tej pięści.
<laughs> Dobrze.
<laughs> Widzieliście to?
Zdychaj. Nie. Nie, nie widzieliśmy.
Sam się od tej pięści zabiłem.
Ej, to tam strzela czy nie?
<laughs> Ja go pytam.
Jak on to przeżył?
Kentuś.
Kurw.
O.
Nie, już nie.
Mogłeś nic nie mówić.
Uwaga widzowie, teraz wam przedstawię, jak pozbyć się konkurencji w Ultimate Chicken Horse. Jest...
Co ze mną na dół dał?
Ojdź. Ojdź. Albo nie, czekajcie. Dajmy to tu.
I już pokazuję. Kurwa.
Ale żeś pokazał, nie?
Aaaa!
No, żeś pokazał, jak się pozbyć konkurencji.
<laughs> Ty też.
<laughs>
<laughs>
Poczekajcie, muszę pomyśleć. Jak niektórzy dobrze wiedzą, u mnie to często nie jest.
Kurwa. Jeszcze to przegram. Ja, ja wygrałem!
Z, przez pułapkę. Gdyby nie ta pułapka, byłaby jeszcze jedna runda pewnie.
Ta.
Widać, że małpa.
<laughs>
<laughs> Widać, że wiewiórka, kurwa.
Dawajcie leśna świątynia może.
Real. Moja ulubiona mapa.
S X.
Oni nie wiedzą.
Potem tu można skakać, nie? Po takich brązowych. Jo, nie?
Yy, no tak, tak.
Jo, tak, tak, tak. Nie wiem, że zaraz się zabiję.
<laughs> Przepraszam.
S. That S. Uuu, o. Chciałem piłę.
Widzisz, to nie było takie trudne.
Medyk cię chyba cyce bolą. Albo szczypią.
Dobrze robi.
Nie.
<laughs> Powodzenia. <laughs> Mafsowi się zdechło.
<laughs> Musisz do lewej, Kentuś.
Oj, oj. Oj.
O! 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 Memik zrobił. Brawo, Adam.
Wow!
Dziękuję za podpowiedź. Uuu. Stinky. Uuu. Cię chyba cycki, bo... Ej, w sumie nie. Dobrze, dzięki. Pomoc. Zapomniałem o tej jebanej pile. <laughs> Ej, dobrze, pułapkę żeś zrobił.
Jak on to...
Chyba to nie dla ciebie wygrana, kolego. Mamy to, przytrzymał B, dobrze medyk. Dobrze. Lepiej medyk niż Mafs. U? U, stinky.
U, u, stinky!
<laughs> U, stinky. Ty widzisz, co ja chcę dać?
Oga. On tam dał tego hokeja, by the way.
My hokeiści. Kurwa.
W tę głowę dostałem.
To się da zrobić.
O, pokazałeś się, co się da zrobić.
Nie, to by się dało zrobić.
Dałoby się.
To jest wykonalne.
Masz, no co ty?
Nie, nie dawaj tam czarnej dziury, rozpierdolisz grę. Oj, prawie żeś się natknął, kolego.
Pierdolę to.
O!
Jebany.
<laughs> Dobrze.
Jebany.
Nie żeby coś, ale właśnie się ośmieszyliście, bo nie żeby coś, ale wy, ja, ja to zrobiłem paląc jeszcze szluga. Jedną ręką. <laughs>
A ja jadłem, więc... Kurwa, to zjebałem. Hmm.
No przejdźcie.
Że stąd to już nie, nie wziąłem.
Ja pierdolę.
Paląc szluga, przypomnę.
Chuj, to jest moja jedyna szansa, żeby wygrać to jeszcze. Muszę zaryzykować.
Nie.
No spierdalaj!
Co to moneta daje? Co ta moneta daje?
<laughs>
Oj.
No kurwa!
<laughs>
Aaaa! Nie no, jakim cudem? Nie pierdalać z tym, kurwa, bo nie zaraz się pożygam się.
Easy. Easy.
Kurwa. Nie no, ostatni jeszcze z tą monetą.
Dobra, to będzie, to jest idealne zakończenie i podsumowanie tego odcinka.
O.
Mafs nie wygrał, więc jest dobrze, panowie.
Masz się
<laughs> Wygrałeś dwa razy, ale tej rundy.
To się wytnie, nie? To co wygrałem.
Jo. Dobra, to co?
Na wirniku i na...
Zobaczymy się w następnym odcinku. No i co? Żegnamy się. I zanim jeszcze się pożegnamy, to życzę wam wesołych świąt i wesołego nowego roku. W sensie, żeby ten rok był lepszy niż ten, który był obecnie. No i co? Widzimy się w przyszłym roku. Siemano.